Masashi Kishimoto jest w ostrym gazie, bo teraz właśnie nadszedł piąty chapter Boruto Two Blue Vortex. Jest dużo do odpowiedzenia, autor jest w formie, wiele rzeczy przebiega tak, jakbym sobie to wymarzył, więc, więc jestem ciekaw, co wy o tym wszystkim sądzicie. Tradycyjnie najpierw skrót z takim lekkim komentarzem, a potem omówienie tego wszystkiego. Dzięki dla wspierających i jazda. Zaczynamy od przeszłości, czyli jakieś mniej więcej dwa lata przed teraźniejszymi wydarzeniami. Boruto trenuje razem ze swoim mistrzem Sasuke. Warto tutaj zwrócić uwagę na to, że blondas wygląda dosłownie jak Uchiha. Bardzo przypomina mi z fryzury młodego Obito i Madarę, co tylko mu jeszcze dodaje ode mnie do bycia szefem. Sasuke kończy trening i stwierdza, jakby nigdy nic, że nie może go już więcej niczego nauczyć. Blondas zna wszystkie jego style i techniki, co od razu rozwala nam mózg, bo wiemy, jak bardzo wiele on potrafi, chociażby dzięki kopiowaniu technik za pomocą Sharingana. Boruto sobie nawet zażartował, pytając, jak ma się jego styl Uchiha, czy myśli, że już go wymasterował, ale gdy Sasuke mu przytaknął, ten się zdziwił, sądząc, że to on sobie z niego żartuje. Potem obaj uznali, że ta twarz nigdy sobie nie żartuje. Zrobiło się poważnie, bo Uchiha jasno stwierdził, że Boruto uczy się bardzo szybko, jest po prostu geniuszem i teraz musi doskonalić swoje obecne techniki. On już tutaj nie zrobi nic. Fajnie się zrobiło, gdy Sasuke wspomniał o Naruto, mówiąc, że ten ma jego oczy, oczy gościa, który go naprostował, pokazał mu, że kroczy złą ścieżką i jego instynkt mówi mu, że coś złego się dzieje i stanie, a on i Sarada są osobami, które ten problem rozwiążą. Dlatego właśnie jej zaufał i go wytrenował. Potem płynnie przechodzimy do walki z Code'em, którego oko zostało świeżo przecięte przez krwawiącego już Uchihę. Otaczają ich bestie Jubiego i ten mówi wprost do Boruto, że nie mają z tym gościem żadnych szans, dlatego niech ucieka, mówiąc mu w ostatnich słowach, żeby wymasterował wszystko, czego go nauczył, żeby przetrwał i zajął się Saradą. Wtedy odpalił styl błyskawic na swój miecz i jako One Man Army ruszył na wściekłego Code'a. Kolejny raz mały przeskok, bo na miejscu, gdzie pokonany został Sasuke, zjawił się Boruto. Wokół porzucanych jest kilka bestii Jubiego, a pośrodku tego wszystkiego jest jego mistrz wrośnięty w drzewo. To właśnie wtedy wziął jego miecz, mówiąc: zostaw to mi, mistrzu. Kolejny przeskok, tym razem wracamy do teraźniejszości. Do troszeczkę ogolonego Boruto w fryzurze, której sporo ludzi oczekiwało u Naruto jeszcze przed trzecią serią. Wygląd szefa to tutaj bardzo mało powiedziane. Patrzy on z oddali, prawdopodobnie na Konohę i tam właśnie teraz się przenosimy. Tam trwa jeden wielki chaos. Przybiega Konohamaru, widząc, jak jego przyjaciółka z dzieciństwa Moegi została pochłonięta przez drzewo. Razem z nimi stoi jej drużyna Inoshikacho. Wszyscy razem stwierdzają, że nigdy nie wybaczą tego Kodowi i bestiom, dlatego ich znajdą i uratują swoją mistrzynię. Wtedy kolejny płynny przeskok z twarzy Moegi na Matsuri, bo tak właśnie nazwał ich jeden z Shinju. Wygląda na to, że czuje ona złość, gniew i chęć zemsty ludzi, którzy otaczają jej ludzki odpowiednik. Także najpewniej są połączeni w większym stopniu, niż nam się może wydawać. Ale o tym po skrócie. Potem odzywa się chłop, który ma najwięcej do powiedzenia. Wydaje się być takim liderem, bo odpowiada im na pytania, na które teoretycznie ciężko znaleźć odpowiedź. Dopowiada coś i podpowiada. Przemawia, że są jednym biologicznym bytem, ale każdy z nich ma też unikalny sposób bycia i to ciągle, nawet w tej chwili się rozwija. Kontynuuje, że ich pierwszy cel, czyli zjedzenie Kawakiego i Boruto w ramach ewolucji się nie zmienił, ale w tej chwili chce coś zadeklarować. Cytując, Nie wiem, dlaczego się tak czuję, to prawdopodobnie mój instynkt, dlatego myślę, że jest to bardzo istotne. Uzumaki Naruto. Myślę o tym, żeby go zjeść. Wszystko to podsłuchuje Eida, która jest bardzo zdziwiona. Matsuri również się dziwi, a Shinju Baga mówi, że przecież on nie jest Otsutsukim. Ten przytakuje, ale zaraz kontynuuje, że teraz Shinju ewoluują w inny sposób i stwierdza, że ich instynkt również się zmienia. Proponuje wszystkim, żeby wsłuchali się w swój instynkt, posłuchali tego głosu w środku i wtedy będą w stanie zobaczyć swój cel. Eida po raz pierwszy wydaje się być naprawdę przerażona, a w międzyczasie Matsuri kontynuuje, że ten, którego sobie wyobraża za cel, to właśnie Konohamaru Sarutobi. Jej wybór został pochwalony przez domniemanego lidera o imieniu Jura, bo tak właśnie nazwał go zaraz Shinju z czakry Sasuke. Zadał mu dręczącego pytanie brzmiące, czym my w ogóle jesteśmy. Jura odpowiedział na spokojnie, że to zrozumiałe, ale czasami nie muszą się przejmować zbędnymi rzeczami, to tylko strata czasu o tym myśleć. I to, co on potrzebuje zrobić i co jest ważne, powie mu instynkt, który ciągle się rozwija. Nazwał postać Sasuke podobną tutaj Hidari. Teraz widzimy kolejny raz Eidę, która obserwuje ich, pijąc sobie jakiś soczek z rurki i tłumaczy sobie, co tutaj się dzieje. Wyjaśniła, że czakra zjedzona ludzi przez drzewo stworzyła tych gości. Ku jej zdziwieniu Shinju z Baga nagle wstał i podszedł do niej, gdzie jest jakby jej taka duchowa wersja, która ich obserwuje. I wtedy creepersko oznajmił, obserwuję cię, Eida. Następnie zbliżył się do niej twarzą, mówiąc, rozumiem, moim targetem jesteś ty. To kolejny moment, w którym błogi spokój, jakim zawsze raczy nas Eida, został totalnie zaburzony. Soczek przestał jej smakować i powiedziała po prostu soczyste kur... Wracamy do Shinju, bo Jura ze spokojem powiedział, ano tak, Senrigan, a wtedy wtrącił się Hidari, dukając, że Uchiha Sarada to jest mój cel. A Jura kolejny raz pochwalił wybór ofiary. Przełączamy się więc na Amado, który typowo siedzi w gabinecie z Sumire. Wywiązała się między nimi rozmowa, którą praktycznie Sumire wymusiła. Była mowa o Boruto, który wrócił do wioski, rzucił się na Koda, obronił ją, a mimo tego jest ścigany przez wioskę. W pewnym momencie widzimy wspomnienie Sumire, w którym Amado mówi jej, że dodał do karmy Kawakiego zapis swojej zmarłej córki Akebi. Jego planem jest, żeby on tę karmę wyrobił, wyrył w nowym klonie i wtedy dziewczynka w jakiś sposób wróci. Jednak to rozmowa jeszcze przed podmianką wspomnień, dlatego myśli, że to Boruto posiada ten zapis córki w swojej karmie, dlatego ta podchwyca go, czy nie przeszkadza mu to, że Blondas może zostać zabity, bo przecież ciągle czekał na jego powrót. Wtedy ten zaczyna swoją wielką rozkminę, że pozwolił mu uciec z kary, połączył siły z Kashinem, żeby pokonać Ishkiego, a po jego śmierci przekazał zapis swojej córki do karmy Boruto, która zniknęła. Kontynuuje, że nie ma innej opcji niż ożywienie jej poprzez karmę, dlatego właśnie potrzebuje Boruto, pytając na koniec Sumire, czy to właśnie to chciała powiedzieć, na co ta tylko zrobiła swoją typową minę zdziwienia. Zapalił sobie kolejny raz bucha i ze spokojem zaczął mówić o swoich obawach. Stwierdził, że ciało Kawakiego jest zbudowane z narzędzi shinobi, pytając na głos retorycznie, kto i kiedy zmodyfikował go w ten sposób. Sęk w tym, że nikt tego nie wie. Po twarzy przerażenia Sumire ten kontynuuje, że fakt jest taki, że oczywiście został zmodyfikowany z jego rąk.
A ta w końcu wypaliła z pytaniem, skąd może o tym wiedzieć. Tak więc ten, biorąc kolejnego bucha, odpowiada, że mógł to zrobić tylko i wyłącznie on, bo są tam znaki, które tylko on może zobaczyć. To jak taki znak artysty, który zostawia specyficzne ślady na swojej pracy i to samo można powiedzieć o karmie, bo wygląda ona, jakby to on sam ją stworzył, więc jakoś Kawaki mają na swoich rękach. Tą specjalną karmę, w której w środku położył Akebi. Twierdzi, że w jego myślach są pewne sprzeczności i kontrowersje, ale z tymi dowodami odpowiedź jest oczywista. Najprawdopodobniej część wspomnień została nadpisana i to jedyna konkluzja, jaka przychodzi mu na myśl. Nie wie, kto to zrobił, ale jasno może powiedzieć, że karma, która ma jego córkę, to nie Boruto, a Kawaki. Potem widzimy, że temu wszystkiemu przysłuchuje się Sai i Shikamaru, który patrzy przez okno na wioskę i na pytanie od Saja, co o tym myśli, ten jest całkowicie zamyślony, nic nie odpowiadając. Przenosimy się na obrzeża wioski, gdzie Sarada wraz z Sumire rozmawiają o Amado, nie mogąc uwierzyć, że mimo mocy Eidy ten był w stanie zrozumieć, że jego wspomnienia są nadpisane. Mówią, że mimo tego, iż ludzie widzą zdjęcia małego Boruto ze swoją rodziną, mimo wszelakich dowodów, podobieństwa wyglądu, imienia, nikt nie może w to uwierzyć. A jedyną osobą, która to jednak zrobiła, to Sasuke. Aż tu nagle za nimi zjawia się Boruto, kontynuując o nim, że jego mistrz mu zaufał, podał w wątpliwość swoje własne wspomnienia i użył swojego życia, żeby go ratować. Sarada się odwróciła i z troskliwym wzrokiem natychmiast się na niego rzuciła, obejmując go. Po chwili konsternacji on również to zrobił. Sarada skwitowała to wszystko, cytując: jesteś spóźniony, głupi Boruto. Na co ten przeprosił, mówiąc, że teraz jest już w domu. Od samego początku tej serii mówiono nam jest na okrągło, że Boruto jest geniuszem, że on nie za bardzo w ogóle trenuje, nie za bardzo się uczy, a i tak jest jednym z najlepszych w klasie, czy to w nauce, czy w walce. On po prostu od tak wszystko potrafi. Niektórzy mogą to lubić, niektórzy nie za bardzo. Ja ogólnie jestem z tych, co w miarę lubią geniuszy. Taki naturalny talent. To jest troszeczkę taka hipokryzja ludzi, bo zazwyczaj ktoś, ktoś to nie lubi tego jego geniuszu, tego, że on nie za bardzo musi coś robić, jest leniwy, a i tak potrafi wszystko. Jednocześnie może lubić na przykład Itachiego, który jest, którym jest dokładnie tak samo. On też niezbyt trenuje, on nawet nie lubił trenować, on tylko to robił, żeby, jak to stwierdził, odkrywać naturę shinobi, a tak to miał całkowicie wywalone. Tutaj też jest taka sprzeczność, że wiecie, Naruto musiał się tyle namęczyć, on był taki biedny, tyle trenował. A prawda też jest taka, że Naruto również był geniuszem, mimo tego, co nam mówiono. On był synem Kushiny Uzumaki i Minato Namikaze. W momencie, w którym Jiraiya troszeczkę naprostował jego czakrę Kyubiego, on zaczął po prostu rozwijać się maksymalnie szybko. Sierotą i słabiakiem to on był w jakichś pierwszych kilku odcinkach, potem po prostu wystrzelił. Rasengan, który mówiony jest jako jedna z najsilniejszych technik, nauczył się ją w kilka dni, stworzył swoją własną technikę też w bardzo krótkim czasie i w ciągu jakichś dwóch, trzech lat stał się jednym z najsilniejszych ludzi w historii. No, jak mamy powiedzieć, że nie jest geniuszem? Oczywiście ta ciężka praca była, ale popatrzmy sobie na przykład na Kakashiego, który tak naprawdę trenował wiele ciężej, a właśnie to jego nazywa się geniuszem i to przez wiele więcej lat. No właśnie to jest taka troszeczkę, takie troszeczkę zderzenie z rzeczywistością, bo w pierwszej serii po prostu było nam mówione, że Naruto jest taki zły, słaby, a w tej serii to Boruto jest geniuszem i tak dalej. Tu widzę taką sprzeczność, którą musieliśmy sobie naprostować. Tak czy inaczej, co to jest, co tutaj jest fajne. Sasuke powiedział, że nauczył go wszystkich takich jakby jego trików, jego metod, całą wiedzę teoretyczną, On już wszystko mu pokazał, więc jakby niczego innego mu nie da. On po prostu musi już wytrenować to, co on mu tam powiedzmy już podarował w wiedzy. I to jest bardzo spoko. Tak czy inaczej jest to taki kolejny dodateczek do potężnej siły Boruto. Cały czas to obserwujemy. Podobało mi się wspomnienie o Naruto i to była taka smutna wspominka w stylu, że Sasuke zaraz nas opuści. I tak też się stało. I to jest właśnie tutaj wychodzi takie niedoświadczenie Code'a. Sasuke mówi wprost, zaznacza, że nie mają najmniejszej, nawet najmniejszej szansy, żeby pokonać tego gościa. A mimo tego był w stanie przeciąć mu oko. Właśnie to jest cały Code. Ma przepotężną siłę, taki Sasuke jest dla niego kompletnie niczym, a mimo tego jest tak niedoświadczony, jest taki aż zbyt pewny siebie, że teoretycznie wiele słabsza od niego postać może zrobić mu jakąś krzywdę. Jigen nigdy by sobie na to nie pozwolił. Raz Naruto Sasuke byli blisko jego szyi, ale w sumie ten problem zażegnał i obiecał, że nigdy nie będą tak blisko. I rzeczywiście nigdy tak blisko już nie byli. Jeszcze muszę wspomnieć o tym wyglądzie Boruto. Jezus, on tu wygląda jak młody Obito czy młody Madara. To jest niesamowite, jak oni go specjalnie upodobnili do Uchiha, a bardziej bym powiedział, że on specjalnie się upodabniał swojego mistrza, bo sam przecież zapytał, czy już wymasterowałem swój wygląd i styl Uchiha. Więc to jest taki właśnie stary Boruto, który chce dobrze wyglądać, taki wiecie, dobrze się prezentować. I trzeba przyznać, że mu się to udaje bardzo dobrze. Nadano też w końcu imiona Shinju i teraz jestem ciekawy, skąd oni je wzięli, czy to też jest właśnie taki instynkt, przeczucie, kto im je nadał. Czy to jest właśnie ten Jura, który tak się bardzo wychyla naprzód, jakby był ich liderem. On, on sam cały czas wspomina, że mówią jednym głosem, że są jednym biologicznym bytem, rozdzielonym, mają tam swoje osobowości, bla bla bla, mówi, jakby byli wszyscy równi, ale to jednak do niego wszyscy kierują pytania i on wszystkim odpowiada. Nawet jeżeli w sumie nie zadają pytania, to on po prostu wychodzi na ten brzeg. Tutaj sporo ludzi mówi, czy to jest Jigen, czy on jest Jigeno podobny, no jakby jak? Jakby to miało być możliwe. To tak teoretycznie powinien być chłop, który ochronił Saradę. Ten taki grubiutki. Jego fryzura mniej więcej by się zgadzała, ale jakoś troszeczkę dziwne by to było, żeby on akurat jakiś totalny random wyrósł właśnie na takiego lidera. Może to jest troszeczkę inna kwestia. Może to jest w ten sposób, że właśnie Code posiada tą White Karmę, czyli w jakimś tam stopniu tą malutką czakrę Ishikiego musi mieć i ta maleńka porcja czakry Ishikiego zmieszała się właśnie z tym Shinju, dlatego on jest jaki jest. To właśnie w sumie musiała być bardziej czakra Jigena, bo on dawał karmę. To jest dość skomplikowane, ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć. Na taką najprostszą logikę wychodzi na to, że to jest ten właśnie chłop, który uratował Saradę, ale zobaczymy, jak to rozwiążą. Na razie każdy z nich prezentuje się bardzo dobrze. Do tej pory nie za bardzo lubiłem tego, tego Shinju z Baga, chyba go tutaj jeszcze w ogóle nie nazwano, ale po tej akcji z Eidą już go lubię. Podoba mi się to, jak ten, ten Jura troszeczkę takimi jakby manipuluje, jakby on im mówi, wsłuchajcie się w swój instynkt, on wam powie, co, czego tak naprawdę chcecie. Wiecie, mówi, że niby naszym celem takim pierwotnym jest zjedzenie Otsutsukich i ewoluowanie w tą swoją najsilniejszą formę, ale, ale, ale i wiecie, znowu coś tam kombinuje, że nie, nie, ja tutaj, ja tutaj chcę wchłonąć Naruto Uzumakiego, nie wiem czemu. Shinju Sasuke, który nazywa się Hidari, bardzo fajne imię, by the way, pyta go, czym my w ogóle jesteśmy i wiecie, on znowu tak troszkę kręci, takie, O, to oczywiste takie pytanie. Nie, nie myślmy o tym, wszystko jest okej. Pomyślcie o swoim instynkcie, on wam powie, kogo macie zjeść. Wiecie, takie troszeczkę, on tutaj tak manipuluje nimi. Tak mi się przynajmniej zdaje. On ma za dużo do powiedzenia, za bardzo wybiega naprzód i za dużo wie w porównaniu do nich. I właśnie ta akcja z Eidą. Ja naprawdę długo czekałem na kogoś oprócz Kawakiego, który jej tę minę tak troszeczkę zepsuje. No i właśnie mamy tego Shinju z Baga, który na kozaku sobie do niej podchodzi, widzi ją, czego nie potrafił kompletnie nikt inny i po prostu tak o jej grozi. Więc możemy już uznać, że na nich Charming działał nie będzie. Tutaj w końcu Demon i ona będą mogli się wykazać, więc jestem ciekaw tego, co tutaj się stanie. Bardzo, bardzo dobry zabieg. Oczywiście targetem Hidari jest Uchiha Sarada. Piękne, piękne, to mi się podoba. Czyli najprawdopodobniej córka będzie walczyć właśnie ze swoim ojcem w formie Shinju. Troszeczkę przyznam, że mnie tu ciarki przeszły i w kilku momentach tak było. Nie spodziewałem się, że w ogóle w tej mandze, w Boruto, że po timeskipie takie coś się może zdarzyć, a to się dzieje naprawdę systematycznie w tych chapterach. Kishimoto tak się zawziął, on naprawdę ma pomysł, ja tu widzę, że on po prostu się cieszy, robiąc to w końcu. I teraz Amado, w końcu poznajemy jego dokładniejszy plan. Tutaj chodzi o to, żeby tak bardziej to zrozumieć, że on stworzył klona, ciało osobne i wszczepił swoje dane w takiej formie karmy do Kawakiego. I on ma ją jakoś wyrobić, ona ma się tam jakoś rozwinąć, a potem jakby przeniesie tą karmę do tego ciała, które stworzył i ta dusza wróci. I żeby właśnie ta dusza wróciła, to karma to jest jedyny sposób, żeby takie przedsięwzięcie się udało. Ma to sens i teraz nam to wszystko tłumaczy, dlaczego Amado był taki, tak bał się o Kawakiego, pytał się, czy on żyje, czy wszystko z nim w porządku i tak dalej, i tak dalej. To nie jest konkretnie, wiecie, że Kawaki, ale Kawaki miał coś, na czym mu zależy. Było to w miarę do przewidzenia, ale w jakiej formie to już takie proste nie było. Śmieszy mnie to, jak Sumire zostaje tutaj cały czas robiona. Cały czas ona ma taką zdziwioną minę, otwarte oczy, gdzieś jej pot ścieka. To jest zadanie jednocześnie dla niej i nie dla niej. Po prostu Amado ma tak wywalone, że mówi jej wszystko w odpowiedniej porze. On tutaj ich ładnie mąci i dokładnie wie, co robi. No i właśnie, jeżeli ktoś miał sam ogarnąć, ktoś miał jakby przezwyciężyć i zobaczyć tę moc Eidy, to tylko i tylko i wyłącznie największy geniusz tego uniwersum, czyli Amado, kapujący się, że ktoś jakoś mu te wspomnienia nadpisał. I to jest piękne i to jest następny moment, następny taki plus, za który możemy Amado uwielbiać, nieważne po której stronie będzie i co z jego ostatecznie wyniknie. Póki co jest to jedna z naprawdę z najlepiej napisanych postaci tej serii. Więc teraz kolejne pytanie. Słyszy to wszystko Sai i Shikamaru, który zaczął się namyślać. On nie jest głupi. On teraz pewnie myśli o dwóch opcjach. Amado ich kręci, Amado chce coś uzyskać poprzez tę manipulację, albo rzeczywiście jest coś na myśli. Jestem tego pewny, że Shikamaru od dawna coś tam podejrzewał, ale jakby, wiecie, on to przeżył, jakby ten mały, ten mały Kawaki, którego urodziła Hinata w jego głowie, był tutaj od zawsze. On nie może tak sobie powiedzieć, że to nie istniało. To jest naprawdę bardzo trudne, trudniejsze niż może nam się wydawać. Ponieważ zaraz widzimy rozmowę i one tutaj mówią, że ludzie widzą nawet zdjęcia małego Boruto, Boruto z Naruto, przecież on był wtedy w karze. Widzi to Shikamaru, widzi to Sai i jakby nadal nie mogą w to uwierzyć, bo ich w głowie jest całkiem co innego, w całej wiosce, całego świata jakby jest co innego, więc jakieś zdjęcie, które może być podrobione, które może być właśnie takim oszustwem, nie jest żadnym dowodem dla nich. Najważniejszym dowodem jest własny umysł i to jest oczywiście jasne. Żaden dowód im tego nie zastąpi. I teraz w odpowiednim momencie pojawia się on. Jezus, jak on wygląda. No i to jest postać, którą ja chciałem widzieć, o której ja Trąbiłem od pierwszej serii. Ja tak troszeczkę miałem nadzieję. Ja z początku podchodziłem do Boruto w pierwszej serii tak, wiecie, troszeczkę boomersko, że o Jezu, nie podoba mi się, bo on jest taki, bo on jest taki, bo on jest taki, ale rzeczywiście tam trzeba było zrozumieć, że seria jest budowana. Ja to zrozumiałem i zacząłem robić omówienia. Ja tam mówiłem, że musimy przetrwać, bo może czeka nas coś dobrego, bo tutaj jest coś budowane. To jest takie, to jest takie from hero to zero i potem budowane od nowa. Naruto był taki from zero to hero, tak? Tak to nazwijmy, tutaj jest na odwrót. Boruto był cały czas pokazywany w negatywnym świetle, taki gnojony, miał wszystko, miał przyjaciół, był najlepszy, a wszystko to stracił. I to jest cały sęk tej pierwszej serii. Ale i tak nie spodziewałem się, że Two Blue Vortex może być naprawdę aż tak dobry. No, nigdy, nigdy bym nie powiedział, że to będzie mi się tak bardzo podobać. Także Sarada na oczach Sumire, która nie wygląda na zbyt zadowoloną z tego faktu, że Sarada go przytula, robi to, obejmuje go i Boruto w końcu ma inną minę niż taką mocno neutralną lub wkurzoną. Tutaj rzeczywiście wygląda naprawdę bardzo mocno jak nawet dorosły Naruto, zwróćcie uwagę. No i to by było na tyle. Niestety musimy kolejny miesiąc czekać, ale naprawdę warto. Jeżeli mamy uzyskiwać coś tak bardzo dobrego, no to raz na miesiąc ja jestem zgodny z tym, mogę czekać. Wszystko dzieje się jak, jakbym ja sobie to wymarzył. Jeżeli oglądaliście moje poprzednie filmy, te pseudoteorie, powiedzmy bardziej takie moje życzeniowe filmy, no to pewnie wiecie, że wszystko idzie tak, jak ja sobie zamarzyłem. Jestem podjarany i wy pewnie też, ale chętnie usłyszę waszą opinię. Komentarze, które będą najbardziej łapkowane, albo które mi się najbardziej spodobają, albo, albo te, na które uznam, że trzeba odpowiedzieć, to odpowiem na nim w osobnym filmie. Takie dopowiedzenie do tego omówienia, bo pewnie nie wszystko tutaj zmieściłem. Porozmawiamy właśnie o tym, co wy napisaliście i spróbuję przewidzieć, co może stać się dalej, albo co bym chciał, żeby stało się dalej. Także zapraszam do komentarzy, zostawcie sobie ocenkę, suba, do następnego i cześć.